Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj jest piątek, 5 czerwiec 2020 rok i jesteśmy na stacji Żywiec z pokładu Intercity Daszyński.
Tak, witamy dzisiaj z pokładu pociągu Intercity Daszyński relacji.
Żywiec Białystok.
Jest to pociąg 4120 i dzisiaj spełniamy jedną z próśb i jedziemy.
Pierwszą klasą.
Tak, udajemy się do
Katowic
gdzie przesiądziemy się.
Na KŚ
Tak, i wrócimy do...
Żywca.
Przetestujemy dzisiaj, jak to się jedzie w pierwszej klasie sławnego Darta. Już teraz można zajmować wszystkie miejsca w pociągach. Bar nadal jest nieczynny i bodajże jest dopłata złotówkę do każdej miejscówki. Zaczynamy podróż. Za parę minut jest odjazd, o której?
Za 2 minuty jest odjazd o 15:49.
Tak, tutaj 15:47. Następna stacja. Postój.
Bielsko-Biała Główna, potem Czechowice, Dziedzice, Pszczyna, Tychy i Katowice wysiadamy.
I wysiadamy.
A on jedzie dalej przez Sosnowiec, Będzin, Miasto, Dąbrowa Górnicza, Warszawą Wschodnią, Warszawa Centralna.
A więc czekamy na odjazd.
I teraz będziemy odjeżdżać ze stacji Żywiec. Już nam podali odjazd i powinniśmy już teraz ruszyć. A tam jest zajezdnia autobusowa w lewą stronę. W lewą stronę odjeżdżamy. Zatrzymaliśmy się na stacji w Łodygowicach. To jest jakiś postój techniczny. On się zawsze dzieje na tej stacji. On nie wpływa też na opóźnienie pociągu. To jest Łodygowice przystanek. A następna stacja jest Łodygowice Górne, a w drugą stronę jest stacja Pietrzykowice Żywieckie, gdzie przejeżdżaliśmy chyba 18 km na godzinę.
Tak, z taką prędkością, dlatego że na odcinku z Żywca do Wilkowic ta prędkość nie jest za wysoka ze względu na stan techniczny torów i dopiero od Wilkowic pociągi mogą rozwijać większe prędkości, to około 100 km na godzinę. Nowe tory,
Albo 120.
nawet 120, tam są nowe tory bezstykowe. A tu czekamy chwilkę, aż ruszymy.
Tutaj jest budynek stacyjny w Łodygowicach, a tam dalej jest jeszcze przedszkole.
Ten budynek jest w części nieczynny, bo u góry widać są mieszkania. Natomiast dół stoi zamknięty, pusty, pomalowany, kasy nieczynne. No, stan troszeczkę taki nie najlepszy. Czekamy na jakiś remont. Wiemy, że były prowadzone rozmowy z Łodygowicami, żeby poprawić tutaj atrakcyjność tego terenu.
Pokażemy, że jest, możemy pokazać, że jest zamknięty barowy.
A to jest część barowa. Zamknięta. O, to są naklejki, drzwi nieczynne.
A my wracamy do jedynki, do pierwszej klasy.
Drzwi działają, także jak na Darta nawet nieźle.
Nie ma problemu.
O, nasze chyba się nie zamykają.
Tak. A tam dalej jest koniec pociągu. I wjeżdża pociąg 94723 ze stacji Katowice do stacji Zwardoń 22 WED 002. To dlatego czekaliśmy tutaj. On tak zawsze czeka na ten pociąg.
No, ale ciekawe, że...
Jest 16:06, a tu 16:10 wjeżdża KŚ do Katowic.
O,
Już ruszamy.
ruszamy, jedziemy.
Jedziemy dalej.
O, już wjechaliśmy na remontowany odcinek. Jak widać, prędkość wzrosła, czyli zbliżamy się.
Do 72, ale teraz spada, bo będziemy przelatywać przez stację Wilkowice Bystra, gdzie miał kończyć pociąg trasę 94723, na który czekaliśmy w Łodygowicach.
No już słychać, że są tory bezstykowe.
Spawane.
O, właśnie. Mijamy stację Wilkowice.
Już jest szybsza prędkość.
Ile?
90, 100 na godzinę już jest.
No, ze względu na warunki atmosferyczne nie widać gór, ale widok w czasie jazdy tym odcinkiem jest bardzo fajny.
Zaraz będziemy mijać stację Bielsko-Biała Mikuszowice.
Można między innymi podziwiać Skrzyczne z tej strony.
Oj, już 118, 119. 120 na godzinę jedziemy. 121. Rozpędzam. 119.
I jak Ci się podoba jazda pierwszą klasą?
Fajnie.
Fajnie?
Tak.
Co tu jest takiego fajnego?
Inne siedzenia są inne stoliki. Siedzenia są inaczej położone. A teraz minęliśmy stację Bielsko-Biała Mikuszowice.
A tu mamy kontakty dwa, jest więcej miejsca.
Tak.
Stoliki są rozkładane, ale
Takie jak w pierwszej, drugiej klasie.
jest więcej miejsca na nogi. Wygodniej.
Tak. I tu mamy siedzenia podwójne tylko. A tu mamy siedzenie tylko jedno. Tutaj.
Tutaj tak.
Przy oknie.
I zbliżamy się do stacji.
Czechowice-Dziedzice.
A przed nami trasa.
Na Oświęcim Kraków Główny, która jest w remoncie, a wcześniej tędy jeździła Cracovia z Krakowa Głównego, a tam stoi SM42 chyba.
No, tam w oddali widać światła. Nie wiem, czy tu będzie taka widoczność, ale widać, prace trwają.
Tak. Tu jest semafor wjazdowy do stacji Czechowice-Dziedzice,
Dość mocno. Odcinek z Czechowic to w kierunku Bohumina. Bohumina też jest remontowany. Tam za niedługo.
więc nie jeździ Sobieski relacji Bohumin Kraków Główny.
A Sobieski jedzie tylko do Bohumina?
Nie, jeździ też do stacji Wiedeń, do Wiednia.
Intercity Sobieski relacji Gdynia Główna Wiedeń. A w Bohuminie odczepiane są dwa pudła austriackie. Jedzie dalej, jadą dwa sobieskie, ale ten w kierunku Krakowa nie jedzie przez stację Katowice, a ten w kierunku Gdyni jedzie przez stację Katowice. A tu stoją węgralki.
Tak, mówisz o kierunku z Wiednia, kiedy w Bohuminie
No, tak, tak.
odczepiane są wagony, rozczepiany jest pociąg i dwa wagony, przynajmniej tak było kiedyś, jechały do Krakowa, a reszta do Katowic.
Tutaj stoi Dragon 2 A6A, nie, E6ACT 010 Lotos Dragon 2.
O, mieliśmy troszkę szczęścia. Zobaczymy może w drodze powrotnej, czy on będzie stał.
Nie wiadomo. Na trzeci jak zwykle.
Ładnie.
A tutaj stoją węgralki, która ciągnie
Które ciągnie?
M42 1265.
O, a tutaj mamy ST45 lokomotywy i wiele innych, które są remontowane.
Tutaj nawet jest ET22703, ET41076,
Tak, i stoi tutaj jeden, o właśnie mijany.
ET21 57.
Bardzo fajna lokomotywa, już długo.
I też jest, jeżdżą lokomotywy ET21,
O, a tu jest trasa,
linia na Bohumin,
która jest, jak widać, zamknięta.
remontowana i zamknięta.
Tak, zamknięta, pociągi nie jeżdżą.
Tam stoi ten pociąg, system trakcyjny. Tutaj może złapiemy na stacji w Pszczynie jakieś fajne pociągi towarowe. Tu już jeden mamy. Orlen Traxx E86 45-9 cysterny.
Passengers who are leaving the train, please remember to take your luggage and personal belongings and take caution when stepping out of the train.
RaiPol.
RaiPol.
Thank you for choosing PKP Intercity.
I odjeżdżamy ze stacji Pszczyna.
Pociągiem Intercity Daszyński. O, już jest ta linia do Raciborza Wodzisławia. Tam biegnie. Oj, teraz jakiś chyba, teraz właśnie nurek chyba przemknął czeski.
A my jedziemy linią 100.
39. Tam kopciło z domów.
O, bardzo szybki przejazd przez przystanek Kobiór. Cały czas jedziemy z prędkością 100 i więcej kilometrów na godzinę.
Jedziemy z prędkością 130 km tutaj. 131. Przekroczył 130.
Tak, jesteśmy na odcinku między Kobiórem
Tychami Żwaków.
a Tychami Żwaków.
Jesteśmy na stacji Tychy i tutaj stoją wagony do przewozu aut i ET22 665 jakimiś wagonami, tylko nie wiem, jak się nazywają. I tutaj złapaliśmy dziewiątkę na manewrach EP09 027 manewruje. A tam w tamtym kierunku, co jedzie EP09, to tam jest peron piąty, na którym byliśmy 1 grudnia. A tutaj jest tramwaj, tutaj jeżdżą tramwaje i autobusy.
Szóstka.
Szóstka. A tutaj wjeżdża pociąg Kolei Śląskich do stacji Gliwice. 27 WEB. Relacja Częstochowa-Gliwice. 27 WEB 004. A tutaj stoi nasz Stadler, którym pojedziemy do stacji Żywiec.
Do Gliwica na pewno nie. Tutaj nie było, ten jechał na Chałupki, ten do Zwardonia.
94727.
6.
Wracamy pociągiem 94727, a tutaj stoi EN 7600594 6 868 z Wilkowice Bystra Katowice, a tutaj stoi Tygrysek N57 206 do stacji Kraków Płaszów. Ten Wilkowic, czyli ten elf, ma odjazd 18:49, a tamten tygrysek nie wiem, kiedy ma odjazd. Jesteśmy na stacji w Żywcu. Przyjechaliśmy pociągiem 94727 N75004 i odjeżdża. A tutaj stoi pociąg 94772 do stacji Katowice, który też za chwilę odjedzie i nagramy odjazd. Szybko podejdziemy na przodzik. Odjeżdża. Odjeżdża. Pociąg 94772 relacji Zwardoń Katowice
I kończymy.
22 WED 002.
I kończymy naszą dzisiejszą przejażdżkę
Czy my? Daszyńskim
i KŚ-ką. Dziękujemy
za oglądanie. Do widzenia, do zobaczenia
i przyjemnego dnia.
i pozdrawiamy Intercity Przemo.